Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania wieczornej modlitwy ku uspokojeniu ducha w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze, który żyjesz i rządzisz w niebiosach, niech Twoje królestwo zstąpi na ziemię i zamieszka we mnie. W niebie nie ma strachu, niepokoju ani paniki. Wprowadź swoje królestwo do mojego serca, abym mógł kroczyć w pokoju z ufnością i siłą. Otwieram oczy mego serca, aby zobaczyć wszystko, co dla mnie masz. Pokaż mi, jak bardzo zostałem pobłogosławiony każdym duchowym błogosławieństwem z nieba. Pomóż mi przyjąć wszystko, co dla mnie przygotowałeś, bo Cię kocham. Aniołowie są wokół mnie, aby pomagać mi żyć. Będą mnie strzec zgodnie z Twoim słowem i nakazem. Ty nie dopuścisz, by potknęły się moje stopy. Nade wszystko ufam Tobie, Ojcze. Jestem Twoim synem, Ty jesteś moim Ojcem. Siedzę już niejako w niebie, w Chrystusie Jezusie. Odpoczywam w Twoich ramionach. Ojcze, szukam w Tobie źródła mojej nadziei i pokoju. Okrywasz mnie swoimi skrzydłami i ciągle walczysz o mnie. Pokaż mi, że mogę walczyć, ale także mogę spocząć w Tobie i odpoczywać w Twojej obietnicy, że będziesz mnie ochraniać. Nie ma powodu do stresu i zmartwień. Dasz mi wszystko, czego potrzebuję w życiu, dla mojego pokoju i dla mojej ochrony. Z Twoją łaską dziś o nic nie będę się niepokoił. Zostawię moje życie i moje zmartwienia w Twoich rękach, bo troszczysz się o mnie. Poprowadzisz mnie najlepszą ścieżką w moim życiu. Nigdy mnie nie opuścisz. Jesteś zawsze ze mną, zawsze. Grzech nie może nas rozdzielić, ponieważ w Chrystusie wymazujesz nasze grzechy.
Dziękuję, Ojcze, że zacząłeś Twoje dzieło we mnie. Proszę Cię o łaskę dopełnienia go wiarą. Będę Cię słuchał sercem, bo ciągle głosisz mi pokój. Ty masz słowo życia. Ojcze, żyj we mnie i dla mnie. Całą moją wiarę pokładam w Tobie. Przez Chrystusa naszego Pana i za wstawiennictwem Jego Najświętszej Matki, naszej Pani, a także naszej Matki Dziewicy Maryi, która uczy nas czynić wszystko, co jej Syn każe. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Zostańcie z Panem Bogiem i Maryją. Spokojnej nocy.